Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy Wielką Sobotę, dzień ciszy. Tak jak w szabat po stworzeniu świata Bóg odpoczął, był to czas jakby odpoczynku i ciszy. Tak i właśnie tutaj też w liturgii Wielkiej Soboty mamy ciszę, którą przeżywa Pan Jezus, bo już jest w grobie. On doświadcza tego pokoju, tej ciszy, która wynikła z tajemnicy śmierci na krzyżu. Jednak z tej tajemnicy śmierci wyłoni się życie, wyłoni się światło, blask zmartwychwstania. Dlatego cała liturgia Wielkiej Soboty ma przepiękną symbolikę. Jednocześnie jest bogata w teksty Pisma Świętego, w Słowo Boże. Tylko zwrócę na niektóre cytaty, które może będą wskazywać na tę tajemnicę życia i tej radości, która przychodzi wraz z tajemnicą Wigilii Paschalnej, czyli właśnie już zapowiadającej zmartwychwstanie Pana Jezusa. Śpiewajmy Panu, który moc okazał. To psalm już w Starym Testamencie wskazuje na tę tajemnicę radości, która wynika z obecności Boga. Śpiewajmy Panu, który moc okazał, a tę moc okazywał właśnie w życiu narodu żydowskiego, w jego wyprowadzeniu z niewoli egipskiej i prowadzeniu go ku ziemi wolności obiecanej. Inny psalm w refrenie też wysławia Boga. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Od czego? Od grzechu, od śmierci, od tego, przed czym człowiek drży i się lęka i nie ma mocy, by tego pokonać. W innym psalmie psalmista woła: będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia, czyli życie, czyli miłość, czyli pokój, nadzieję, bo Bóg jest wierny, co przyrzekł, to wypełni. W innym psalmie Autor tego tekstu mówi: Boga żywego pragnie moja dusza. Czyli Bóg nie tylko daje się poznać człowiekowi, ale budzi w człowieku pragnienie. To On wzbudza w ludzkim sercu tęsknotę, pragnienie za Nim. Dlatego z natury człowiek tęskni za czymś, co może go ubogacić, wypełnić, jakoś nadać głębiej sens jego życiu. A tym może być tylko Bóg i Jego Słowo. I dlatego psalmista, jeszcze raz czytam, woła: Boga żywego pragnie moja dusza. Takiego Boga, którego nam objawił Jezus Chrystus. Takiego Boga człowiek z natury pragnie, bo przez takiego Boga został stworzony i nie ma innych bogów, tylko jest jeden Bóg, który się objawił w pełni w Jezusie Chrystusie. To też psalmista w innym miejscu swojego tekstu mówi: stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste, czyli takie, które byłoby zdolne przyjąć Boże objawienie, Boże Słowo, Bożą prawdę, przychodzącego Boga. Musi być serce odnowione, oczyszczone, otwarte dla Boga. I dlatego człowiek swoje serce, swoje życie powinien powierzyć Panu Bogu. Czynimy to w sakramencie szczególnie pokuty. Pokuta, spowiedź jest tym miejscem, gdzie dokonuje się nasze oczyszczenie serca z grzechów, które zamazują naszą prawdę i wprowadzają ciemność, niepokój, śmierć. Natomiast miłosierdzie wyzwala człowieka z tej ciemności, grzechu, śmierci, zniewolenia i stawia go w przestrzeni wolności. <clears throat> Dlatego jeszcze raz warto ten tekst psalmu przywołać. Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste, takie odnowione Bożym miłosierdziem, Bożą łaską w spowiedzi, w sakramencie pokuty. I już w Nowym Testamencie, w liturgii właśnie psalmista woła: dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki. Ta łaska Boga jest stale obecna w życiu Kościoła i w Kościele, w sakramentach, w Słowie Bożym, bo w Kościele żyje i działa Jezus Chrystus, zmartwychwstały Pan, którego już Wigilią Paschalną witamy. Dlatego też w Ewangelii Święty Łukasz mówi, że pierwsze doświadczenie miały kobiety, które przyszły do grobu. W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły, skoro świt, do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień zastały odsunięty od grobu. Tajemnica zmartwychwstania już się dokonała. Już Jezus zwyciężył i żyje.
I dlatego aniołowie zapewniają ich, owe kobiety, że Pan Jezus żyje, że nie ma go co szukać w grobie, bo go już tu nie ma. On zmartwychwstał, jak zapowiadał wielokrotnie w swoim nauczaniu. Trzeba by teraz tę prawdę i doświadczenie zmartwychwstania przyjąć, a i opowiadać, przekazywać innym, dzielić się tą prawdą najważniejszą i najpiękniejszą prawdą, że Pan żyje, że jest nadzieja dla człowieka. Dlatego zapraszamy w Wielką Sobotę też na Wigilię o godzinie 19:30. Jest odnowienie również przyrzeczeń chrzcielnych, bo to w chrzcie dokonało się nasze zanurzenie w Chrystusa i w Jego śmierci i zmartwychwstaniu, czyli w chrzcie dokonuje się nasze narodzenie do życia w łasce, w prawdzie, do życia w zbawieniu. W Wielką Sobotę święci się pokarmy i w naszej parafii Miłosierdzia Bożego te pokarmy święcimy od 8 rano w kościele, co pół godziny do 12:30 i o 16 dla tych, którzy z powodów ważnych sobie nie mogą być do południa, to o 16. W Pasturce jest poświęcenie pokarmów o 9 przy klubie, na Krzywdzie o 9:15 i w Kowali w Strażnicy o 9:30. Zapraszamy wszystkich ze swoimi pokarmami, które potrzeba, by były pobłogosławione i tworzyły wspólnotę rodzin w domach. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na liturgię. Szczęść Boże.